Wyobraź sobie siebie za dziesięć lat. Jest sobotni poranek wiosną dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Stoisz na podwórku domu, który kupiłeś w dwa tysiące trzydziestym czwartym. Pod nosem nucisz piosenkę z albumu z dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku twojego ulubionego zespołu, który odkryłeś w dwa tysiące trzydziestym drugim. Czekasz, aż twój pies, którego przygarnąłeś w dwa tysiące trzydziestym pierwszym, skończy załatwiać swoje sprawy. Masz na sobie najwygodniejsze spodnie od piżamy. Prezent urodzinowy z dwa tysiące trzydziestego roku od przyjaciela, którego poznałeś w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym. Popołudnie planujesz spędzić w ogrodzie. Nowa pasja, którą odkryłeś w dwa tysiące dwudziestym ósmym. A wieczorem? Może obejrzysz jeszcze raz ten film, który tak kochasz. Ten, który zdobył Oscara w dwa tysiące dwudziestym siódmym. W kuchni ktoś, kogo poznałeś w dwa tysiące dwudziestym szóstym, smaży naleśniki. A wszystko to dlatego, że nie poddałeś się w dwa tysiące dwudziestym piątym.